Cześć, tu Onder Grand Bazaar.
I Konrad Grand Bazaar. Chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać nasze zupki. To jest moja ulubiona zupa kuzu, a to
To jest moja ulubiona zupa soczewice Gülcihan. To znaczy moja kochana mama imię Gülcihan.
Onderku, z czego to jest zupa?
Bo ja bardzo lubię zupy, to one są moje ulubione, bo one mają bardzo mało kalorii, smaczne i zdrowe. Dlatego ja bardzo lubię.
I to jest zupa z soczewicy z czarnuszką na warzywach. I to jest coś w rodzaju kremu, a tu mamy zupę kuzu, która ma grillowane warzywa, ziemniaczki, kawałki jagnięciny i to wszystko ma konsystencję klasycznej zupy.
No, smaczne.
Czy zupa Gulcihan jest wege?
Zupa Gulcihan jest wege.
To co, smacznego?
Wege i wegańska.
To wege czy wegańska?
I jedno i drugie nie zawiera składników pochodzenia zwierzęcego.
Okej, czyli jest wegańska.
Turek approved.
Kondziu approved.
Bardzo smaczne. A teraz kolejne pozycje naszego menu. To znaczy karides, krewetki. Jak widzicie, tutaj mamy 10 dużo krewetki, masło i sosem winem, grillowane warzywa i grillowane bułeczki. Wygląda bardzo pysznie.
A tu mamy naszą odświeżoną wersję Mix Grilla, gdzie mamy 10 skrzydełek po turecku w marynacie paprykowej. Mamy dwie połówki kurczaka, a właściwie to są dwie ćwiartki tylnie trybowane, bez kości, same czyste mięsko. Do tego mamy kebab Adanę, grillowane warzywka, ryż i ziemniaczki w omaście. Spróbujmy tych pyszności.
Mamy dużo opcji wege. Zestaw talerz meze. To znaczy zestaw Sultan Ahmet. Ajwar, sasiki, domowy humus, pieczony bakłażan z warzywami, oliwka i oczywiście tureckie gołąbki. A tutaj mamy peynir domates.
Czyli ser krowi solankowy, zapiekany z pomidorem, z czosnkiem, oliwą turecką, podany z lawaszem, cebulką z sumakiem I to wszystko pyszności smacznego.